Dzień dobry, tak oficjalnie.
Dzień dobry Pani Zuzanno.
Bardzo mi miło, że zgodził się Pan z nami spotkać. To rzeczywiście taki zaszczyt, można powiedzieć, bo nieczęsto udziela Pan wywiadów, a przynajmniej nie są one ogólnie dostępne.
Wie Pani, no, no, zrobiłem film <clears throat> z całego serca i taki na maksa zaangażowany i taki po prostu i myślę, że po to, żeby właśnie go ludzie obejrzeli. Jak go ludzie obejrzą, jeżeli coś jeszcze <clears throat> będą chcieli rozmawiać o tym filmie, no to, no to, to, to dla mnie jest zaszczyt tak naprawdę, no bo równie dobrze by mogło być tak, że nikt z Państwa w ogóle się tym nie zainteresuje, będziecie mieli to w nosie. No także z dwojga złego jestem, za... nie no, żartuję. Super, dziękuję bardzo.
To takie szybkie pytanie, jak się Pan czuje dzisiaj i ogólnie rzecz biorąc, patrząc na sytuację na świecie?
Ja przebywałem w moim filmie bardzo długo i przez długi okres, pewnie będziemy o tym rozmawiać, moim marzeniem było to, żeby już za, zakończyć ten film i wrócić do realu i zacząć żyć realem. To jest, nie ukrywam, że teraz jak wyszedłem to z tego, z tego mojego świata, to dosyć słabo odbieram to, co się dzieje wkoło. Jedyną nadzieją, i to naprawdę nie jest ani populizm z mojej strony, ale też jestem profesorem w szkole filmowej, uczę studentów i tak dalej. Jedyną nadzieją to są tak naprawdę młodzi ludzie w tej chwili, którzy, mam nadzieję, już nie pamiętają tych wszystkich starych swar i w ogóle tych, tych konfliktów, o które ci starzy, głównie biali faceci się kłócą. I po prostu y, sam jestem starym białym facetem, ale po prostu nienawidzę tej, tej mentalności, tej zadziorności, tego, tego robienia podziałów, tego wymyślenia jakichś sztucznych dziwolągów, żeby po prostu ludzi ograniczać. Po prostu wydaje mi się, że nie wiem, no jestem pewnie starym hipisem, tak, ale <laughs> wydaje mi się, że po prostu każdy powinien żyć jak chce i dopóki nie krzywdzi innych, no to po prostu jest wspaniale i niech każdy robi co chce, jeżeli nie krzywdzisz nikogo innego, to, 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 to po prostu żyj, ja się nie będę wtrącał w twoje życie, a ty w moje. Natomiast w tej chwili jest tak dużo grup, które chcą mieć władzę nade mną, nad panią, nad każdym. Ja się na to nie godzę po prostu i Nienawidzę tego.
Tak jak pan powiedział, wyszedł już ze swojego świata, ze swojego filmu. Tworzył go pan czternaście lat.
Mhm.
Jakie to jest uczucie? Znaczy, wiemy już, że ulga, ale co oprócz tego towarzyszyło panu, publikując ten film, puszczając go w końcu w świat?
Prawdę powiedziawszy, miałem takie plany, że jak, jak ten film skończę, że byłem przekonany, że on po prostu gdzieś tam będzie pokazany, ale nic wielkiego się nie wydarzy. No po prostu ja go musiałem zrobić z takich powodów osobistych. I prawdę powiedziawszy, wyobrażałem sobie tak, że po tylu latach pracy, że wezmę <clears throat> pół roku urlop na uczelni w Szkole Filmowej w Łodzi i że wyjadę gdzieś nad ciepłe morze. No takie było moje marzenie. No potem się okazało, że to jest niemożliwe z powodu no, różnych, znaczy z dwóch, no z takiego powodu, że weszła oczywiście pandemia, a, z, a drugiego powodu to, że y, zainteresowanie moim filmem przerosło wszelkie, w ogóle wszelkie, ja nie miałem żadnych oczekiwań, to jest inna sprawa, to znaczy prawdę powiedziawszy nie, nie liczyłem, właśnie na nic nie liczyłem. Ja nigdy robiąc moje rzeczy na nic nie liczyłem, nie planowałem jakiejś kariery, że bardzo długo, dopóki właściwie nie, w dwa tysiące szóstym Muzeum Sztuki Współczesnej w Nowym Jorku nie zaproponowało mi retrospektywy, to nawet nie, nie poczuwałem się, że, że jestem reżyserem jakimś. No po prostu to robiłem, bo to lubię, bo to mnie kręciło i to dla mnie zawsze było pasja i hobby.
Do Ciebie pieśnią wołam, Panie. Do Ciebie dzisiaj krzyczę w głos. Ty jesteś wszędzie, wszystkim jesteś dziś. Lecz kamieniem nie bądź mi. Do Ciebie pieśnią wołam, Panie.
Czy jest pan w stanie stwierdzić, ile razy zmieniała się pańska koncepcja w trakcie tworzenia tego filmu?
Wie pani, ona, ona się nie zmieniała, ona raczej, ona raczej rosła po prostu. To znaczy nie było tak, że najpierw sobie pomyślałem, że zrobię film o tym, a potem sobie pomyślałem, nie, no zrobię o czymś innym, tak? No tak rozumiem pojęcie zmiany koncepcji. Ja właściwie jak wymyśliłem, jak się, ten film długo nosiłem w sobie, parę lat, no to jest jak się odważyłem, pomyślałem sobie, że teraz jest ten moment, że teraz zrobię ten film.
Czy w takim razie jest to film, który robiło się panu najtrudniej?
No inaczej się opowiada nowela, inaczej się opowiada dużą powieść. Nie? I to po prostu, więc ja czułem, że po prostu musi być inna konstrukcja w ogóle, nie? Że nie można, <clears throat> że musi być ten film trochę inny niż na przykład moje wcześniejsze, nie wiem, mój ulubiony Niestety na przykład, tak? Bo to, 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 to To musi być inna konstrukcja zupełnie. Więc on był ze względu na to, że jednak bardzo długo nad tym pracowałem, na pewno był najtrudniejszy. Najwięcej się nauczyłem, tak? No po prostu, ale z drugiej strony to też nie chcę tego w kategoriach mówić najtrudniejszy, bo raczej bym powiedział w takich kategoriach to jest, ja to kiedyś sobie tak wymyśliłem, więc, więc powiem to, co sobie wymyśliłem, że to jest trochę tak jak, wie pani, jak ze stanem takiego zakochania. No to wtedy jak jesteś na maksa zakochany, to po prostu wiele rzeczy, które w, gdyby nie było tej emocji, tak, tego stanu, to by się wydawało... Ewa Puszczyńska, przepraszam, tylko... Ewa, ja mam wywiad, zadzwonię za chwileczkę. No papa, pa. Pani producentka mnie pilnuje cały czas teraz. Chcę powiedzieć, że, że po prostu, natomiast ja to tak uwielbiam, z jakich powodów, jak, jest, jak jesteś zakochany, to możesz stać pod oknem osoby, do której kierujesz to uczucie, nie wiem, miesiąc, może padać deszcz, może padać śnieg i to nie jest to, że to jest nieprzyjemne, tylko po prostu nie czujesz tego, <laughs> no więc ja, ja, ja działam w, taki, w takim stanie emocjonalnym, natomiast o tyle jest to też fantastyczne, że się nie nudzi, że właściwie nie miałem ani jednego dnia, może za wyjątkiem hmm, ostatni, ostatniego roku, kiedy już była taka stricte postprodukcja, <clears throat> a w przypadku animacji myśmy nie mieli dużo pieniędzy, no bo nasz film jednak jak na taki format, no to jest bardzo tani. Więc to było faktycznie już męczące, nie kreacyjne. I oczywiście najbardziej taki kreatywny dla mnie okres to było pierwsze osiem lat, kiedy sam zupełnie pracowałem nad tym filmem, tylko, tylko z moim ukochanym montażystą, z którym wszystko robię, z Jarkiem Barzanem i z Franciszkiem Kozłowskim z Dźwiękowca. Tak właściwie sam to robiłem. Z nimi się spotykałem, nie wiem, raz na dwa, trzy miesiące, a potem siedziałem i codziennie pracowałem. To to było najbardziej kreatywne, bo właściwie wszystko sobie wymyślałem, rozrysowywałem, wtedy mogłem wszystko, byłem demiurgiem, że ta postać będzie wyglądała tak, albo tak, albo tak. No to jest wspaniałe, bo żaden dzień się nie powtarzał, żaden dzień nie jest podobny do drugiego, znaczy to jest cały czas taka, taka przygoda, więc to, to, to wtedy się człowiek nie męczy, no ja się przynajmniej nie męczę, bo ja to kocham.
Do wieczora to jeszcze sporo czasu.
Ten film ma w sobie bardzo dużo z pańskiej biografii, właściwie jest swego rodzaju autobiografią. I zastanawia mnie, czy to jest bardziej rozgrzeszenie, czy ukojenie.
No, no, no to był rodzaj auto, auto jakiejś takiego terapii, ale ja oczywiście nie spodziewałem się, jak to się zakończy to, no bo to, wie pani, no nie wiem, jak inni pracują. Ja zawsze jak zaczynam coś, to raczej wiem, w którą stronę idę, tak? Ale dokąd dojdę, nigdy nie mam pojęcia. No to zresztą to trochę moim zdaniem jest istota sztuki, żeby być cały czas otwartym na to, dokąd można dojść, a nie zakładać sobie sztywno i potem wykonywać przedmiot pod tytułem film. No ja tak nie pracuję, ja wprawdzie mam scenariusz, ale zawsze mogę gdzieś tam skręcić w, w inną stronę. Nie spodziewałem się i faktycznie ukoiło mnie trochę, więc pani bardzo trafnie to zdefiniowała, sformułowała, bo ale ukoiło mnie chyba fakt sam zrobienia filmu, to było jedno, a drugie to to, że właśnie tak jak pani powiedziałam, że po festiwalu w Berlinie ludzie podchodzili i, i mówili, że no, będą bardziej, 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 że przytulą swoich starych rodziców, nie? Że się do nich odezwą czy coś. I sobie pomyślałem, że jeżeli z tego powodu, o Jezu, powiem strasznie z grubej rury, ale jeżeli z tego powodu komuś osłodziłem trochę życie zachowaniem jego dzieci, no to myślę, że to mnie też koi właśnie. I, i usprawiedliwia jakoś, no, rozgrzesza.
Czyli w pewnym sensie przez ten film pogodził się pan sam ze sobą.
Tak, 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 już nie mam, nie mam wyrzutów sumienia, już nie mam mm, czegoś takiego, że, że mam poczucie mm, zaniechania. Mhm, mhm, tak, tak, ma pani rację. No, był to rodzaj też autoterapii, bez wątpienia.
Jeszcze chciałabym zapytać o muzykę w pana filmach, bo ona jest bardzo ważna, w pewnym momencie nawet mm, powiedziałabym kluczowa. I jakby ona sama bardzo wpływa na odbiór pana filmów, ale czy towarzyszy przy procesie tworzenia? Jest pan jednym z tych artystów, któremu pozwala się skupić, czy raczej jest rozpraszająca?
Jak siedzę i wymyślam po prostu film, to, to nie słucham muzyki. To znaczy jak, jak jest ten proces taki, że sobie wyobrażam sceny, wymyślam, jak one powinny wyglądać, w ogóle wyciągam z pamięci gdzieś takie naj, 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 najmocniejsze bodźce, to nie, to raczej nie słucham muzyki. To znaczy, no czasami, ale generalnie ja tutaj mieszkam, jest cisza wkoło, wiosna, lato, jesień, śpiewają ptaki i tak dalej. Nie, nie, to raczej cisza. Natomiast oczywiście są momenty, kiedy rysuję te postaci, wymyślam, jak mają wyglądać, tak? Kiedy, kiedy po prostu zastanawiam się, tak, tak, no, no to wtedy słucham. Yy, muzyka w ogóle w moim odczuciu jest mm, <clears throat> najczystszym medium, tak? No to jest medium, które, wie pani, też najbardziej zazdroszczę kompozytorom i muzykom improwizującym, bo nie wiem, no są, są utwory muzyczne, są, które pewnie wysłuchałem ze sto razy w życiu i, i wysłucham jeszcze pewnie ze sto i w ogóle mogę słuchać do zatarcia. No, z filmem tak nie mam, trochę nie, <laughs> nie wyobrażam sobie, że jakiś film obejrzeć tam sto razy.
Dokąd, Anno, wracaj, Anno.
Dzień dobry.
Echo odpowiada mi.
Dzień dobry. Ta, ja tylko e, mam odliczone pieniądze. Ale bardzo proszę, tramwaj mi ucieknie. Mam naprawdę, mam równo odliczone. i-
W Zabij to i wyjedź z tego miasta wykorzystał pan muzykę, jeśli się nie mylę, pana Nalepy, zdaje się pańskiego przyjaciela.
Mhm.
Czy to jest współpraca jak yin i yang, czy raczej sztuka kompromisu?
No wie pani, no to było tak, że ja właściwie już Tadeusz żył na początku realizacji tego filmu, natomiast umarł w dwa tysiące siódmym roku i właściwie no to już ja już pracowałem z tym, co zostało po nim, tak. Najlepszy okres Nalepy i Breakoutów, no tak się nazywał jego zespół, to był w okresie koniec lat sześćdziesiątych do powiedzmy do drugiej połowy lat siedemdziesiątych. I to było, to, to po prostu każda płyta to był cios po prostu. Każda płyta to był sztos, każda płyta to było po prostu coś innego, to było coś, co myśmy po prostu wyznaczało nam w ogóle nowe, no, nowe, nowe horyzonty myślenia, nowe wszystko, nie? I, i po prostu i on w tym czasie miał blokadę na telewizję, nie? Po prostu telewizja go w ogóle nie puszczała, bo miał długie włosy, nie chciał ściąć, takie rzeczy, <laughs> jakieś głupie, nie? Więc ten Nalepa w ogóle właśnie był takim czymś bardzo ważnym kulturowo, był takim poza, poza, poza samą muzyką. Nie? I, I we mnie to zostało. Ja uwielbiałem w ogóle jakoś te dźwięki, wiecie, no to każdy ma tak coś takiego, że coś mu się podoba i lubi. No ja po prostu uwielbiałem to, coś się działo we mnie bardzo mocno i ta muzyka i, i, i ona miała takie znaczenie i słowa tam, które pisał Bogdan Lebl i, i to po prostu, jak miałem kilkanaście lat, gdzieś kształtowało też świat moich, moich tam wrażliwości jakichś i no i po prostu zostało we mnie, więc, więc dlatego w filmie Zabij to i wyjedź to miasto użyłem jej też tak, że czasami ona wręcz ma rolę narratora, prawda? I wręcz ona po prostu prowadzi film.
Więc błagam, daj mi szansę jeszcze raz. Daj mi ją ostatni raz.
Wystarczy, żebyś skinął ręką. Wystarczy jedna twoja myśl, a zacznę życie swoje jeszcze raz. Więc o boski błagam gest.
Gdyby miał pan określić taką e, samą relację, bo może ja nie do końca sprecyzowałam, jaka e, za, zaszła między panem a pano, panem Nalepą, jaka ona była?
To był mój e, taki ulubiony artysta polski. <clears throat> Ja właściwie jak byłem nastolatkiem, to właśnie czytałem książki Wojaczka albo Edwarda Stachury, to pewnie wiecie, że ktoś taki był. A z muzyki, no to słuchałem właśnie Breakoutów Nalepy, nie? Więc to był mój taki, taki bohater, no, taki, taki, używałem dzisiejszego słowa idol. I nasza relacja była taka, że no, był dla mnie najważniejszym przyjacielem w moim życiu, no i takim trochę przewodnikiem, trochę nauczycielem, potem kumplem. No i bardzo mi go brakuje po prostu, bo no, no właśnie. No ale dlatego zrobiłem ten film, zostawiłem go, zostawiłem naszą rozmowę w pociągu. No tak to jest, życie przemija. No i tyle.
Cóż, ja bardzo dziękuję za rozmowę. To był dla mnie prawdziwy zaszczyt, bo niestety obawiam się, że musimy już kończyć. Ale bardzo miło się z panem rozmawiało. Mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy, tylko może w trochę lepszych warunkach.
Bardzo dziękuję i, i też chciałem podziękować i pani, w szczególności państwu, którzy obserwowaliście nas.
Ja jestem duchem, który ciągle przeczy i słusznie, bowiem co się tu poczęło, jedynie godnym jest, aby zginęło, więc lepiej by nic nie rodzono w świecie. Słowem to wszystko, co wy grzechem zwiecie, zniszczeniem lub wprost złem przeklętym, jest mym właściwym elementem.